Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcineczek. Dzisiaj, jak już kurnik jest robiony.
Nie wiem.
Tutaj są jeszcze pełne ścianki. Znaczy tutaj tylko na jajka jeszcze jest zostawione.
Tu na
Tutaj, tutaj na szyby. I tutaj już szkielet na dach.
I tu na drzwiczki. Na małe i tam na te drzewo.
Ym, yy, sprze- I ten. Też wam też sprzedaliśmy dwa koguty, jedną kurkę. Tylko wam, tylko wam teraz nie pokażemy, bo będzie jeszcze jeden odcinek zaraz nagrywany z nowego nabytku.
Trzeba dwa koguty jedno sil.
Yy, białego koguta, tyle wam powiemy. Chyba że w tym pokażemy.
Że w tym.
To już w tym lepiej. No, kurnik widzieliście, jak już się prezentuje na ten moment. A zaraz pójdziemy do ogrodzenia i wam pokażemy. A i jeszcze zapomnieliśmy <laughs> tutaj ogrod siatkę do silek, za, y, do silek, do niosek zakładaliśmy. Ale idziemy wam pokazać kogucika. Dobra, więc <laughs> tam jest kogucik. No więc tak się prezentuje kogucik. Nie wiem, czy coś jeszcze można pokazać. Może tam jeszcze to, że kurczaczek tam se chodzi. Ale nie widać, bo za poidełkiem są. O, tam główka. I się wyłonił cały.
Dzisiaj cały dzień co chodzi, ale jeszcze nie wchodzimy go na grządę, bo za mało miejsca jest, ale znaczy za mało, bo siedział koło Brahma, się boimy, że tam go
I też za nie wiem, z trzy dni lęgi chyba, cztery?
za trzy.
No, za trzy.
Trzeciego, a dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, jak to oglądacie marca.
Więc dzisiaj, jak to nagrałem, jest trzydziestego pierwszego marca. Lęgi są na trzydziestego trzeciego kwietnia. Nie trzeba taśmę dokupić, bo tu się odkleja. No ale to nic nie zrobimy z tym. Słabo trzymie już.
Dzisiaj pięć jajek, trzy szabo i dwa kochinów. Niosła dzisiaj werbłądka, czyli ta czubatka i jakaś kochinka i dwie szabo i balans.
No pójdziemy pokazać, ile jest jajeczek u Szabo.
W kurniku jest fajnie, a może tak ciepło, że to jest przyjemnie, że ta niebieska lęgnie w sobotę chyba. Jutro, dzisiaj wczoraj.
To są trzy. Też już mamy ponad osiemdziesiąt jajek. <laughs> Nie mamy za bardzo co z nimi zrobić.
To inkubatora na razie nie odpalamy, bo Ciężka kura nasza, bo jest tutaj. No jest raczej coś.
Też niedługo paszunie będzie trzeba dokupić, bo się kończy.
Patrz. I trzeba przenieść ją, bo tutaj będzie kurczak. Kurczaki będą te dwa. Bo tam jest, bo ta niebieska, tam biała tam przechodzi.
Nie wiadomo, czy dwa się wyleni.
No, ale raczej się wylęgną. Nie chcę zaskoczyć, o, jest kurka. Ona zawsze siedziała na rękach, tak się dawała zaspać. No.
Dobra, dzisiaj wam zrobimy takiego krótszy, krótszy odcinek, bo trochę tak nie ma co nagrać, bo znaczy było trochę, ale takiego nie ma nic bardzo widowiskowego. O tych, bo koguty tam zostały sprzedane, ten y, kogut żółty szabo i ten niebieski, bo tam pan chciał te dwa i po prostu se tego mniejszego, małego po prostu postanowiliśmy, że sobie najwyżej tam zostawimy. I tą silkę szarą, yy, taką szarą, srebrną, taką tą, co też sprzedaliśmy. Troszkę zarobiliśmy se, ale mamy koguta silki za to.
No, na razie próbuję deptać silki, ale łapię za głowę i depta ziemię, tak jak ten żółty podobnie. Ale jak będzie później oddzielnie, to raczej się nauczy, bo tak to go Kasper goni. A się no, nie goni go, ale prawie w ogóle, ale on tak, tak, jak będą kurnik, jak będzie już kurnik, to będzie miał wszystko dla siebie. A też na pewno będzie kurnik, to miałem dokupimy więcej silek, bo tam mamy sześć, bo tam trochę sprzedaliśmy.
Z kogutem to już jest siedem.
No, to tam większość sprzedaliśmy, tam chyba dwie nam tylko zdechły kiedyś ta ruda i, i pint. A tak to resztę sprzedaliśmy, bo jedna siedzi. A ci u nas są, tylko kwoka jest na razie biała, tak to tuścio znosi jajka, ale on znosi dwa razy w tygodniu, nie wiem, na przykład zmieni się na przykład poniedziałek, na przykład w sobotę, więc... Ale tuścio fajnie by jak usiadł, bo on jest, ona jest taka właśnie dużo.
Dobra, więc wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!